Jakie decyzje podjęto w miniony czwartek na szczycie Rady Europejskiej? Oto odpowiedź polskiego premiera Donalda Tuska.
Was zanudzał efektami tego szczytu. Można było, mo, można było o efektach, konkluzje są dostępne na każdej stronie internetowej dedykowanej.
Nie chce nas zanudzać, czy może nie chce przyznać, jak było naprawdę? Jak zgodził się na nowy K P O, mechanizm pożyczek na kwotę sto pięćdziesiąt miliardów euro, zaciągniętych wspólnie przez państwa Unii Europejskiej, z których to pożyczek ma być wzmocniony przemysł zbrojeniowy w państwach europejskich, ale o dziwo największymi beneficjentami będą prawdopodobnie fabryki w Niemczech i Francji. Czyli Polska zadłuży się, będzie te długi spłacała, czyli będzie wzmacniała armię i potencjał przemysłu zbrojeniowego Francji i Niemiec. To zły kierunek. Powinniśmy przede wszystkim, modernizując oczywiście i wzmacniając wojsko polskie, stawiać na polski przemysł, wydawać środki tutaj, w Polsce, w polskich fabrykach, a nie wzmacniać, finansować, utrzymywać armię państw zachodnich.